Ben, witam, witam. Witam widzowie fani tego typu. <coughs> Łoba ben tego typu. Dzisiaj jest cieplutko, widzowie fani. Bardzo ciepło jest. Nie jest to, że tak bardzo ciepło, ale nie ma tego wiatru mocnego. To jest tak, jakby wiosna gdzieś podchodziła. Widzowie fani. A tak mówiłem, widzowie fani, oglądałem wam zaległe pozdrowienia, życzenia i walentynkowe. To przez ten czas możecie zamawiać, zapraszać znajomych do zamówień, zalajkować też chyba na moim kanale Top Miot. A jeszcze muszę podejść do znajomego, <clears throat> bo prosił mnie, bo coś tam się stało mu z komputerem, no i prosił mnie. I właśnie idę. Wolę iść sobie na piechtę. Jest ładna pogoda. Widzowie fajnie. Jak się mówi, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Jak zawsze mówię. Uspokoił się ten wiatr. Silny wiatr w ogóle. Widzowie fajnie. No cóż. To nie wszystko jest. To na razie to jest tymczasowy spokój. Ale jeszcze mają te wichury podejść. Widzowie fajnie. <coughs> Przez te pogody, zmianę pogody, to wszystko to naprawdę człowiek traci odporność przez taką pogodę. Powinna być zima, normalna zima, widzowie fani, a nie tak jakby wiosna gdzieś podchodziła. Dziwcie, że kwiecień, maj, jak grzewali śnieg lub mrozy, tak było kilka lat temu, to do jaja. Widzowie fani. No ale cóż. A przy ten czas zamawiajcie pozdrowienia, życzenia, hejty i inne rzeczy.
No i zapraszajcie znajomych do lajkowania i do zamówień na pozdrowienia życzenia, bo macie jeszcze, no dzisiaj jest niedziela, to jeszcze macie tydzień, bo ten tydzień już wam przeleciał. Jeszcze macie tydzień na zamówienie. Jak wiecie o tym, już to robiłem nie raz, nie dwa. Dlatego wolę wam jeszcze na ten temat. Łoban. Widzicie, widzowie fani, ja się staram. Ja się staram, widzowie fani, tak mówiłem. W ciągu pół godziny już oglądałem wszystkie wam pozdrowienia życzenia, które były zaległe, które nie oglądałem w ciągu tam 24 godzin. No ale oglądałem to w ciągu pół godziny oglądałem to wszystko. Jak wiecie o tym. To poczekam sobie chyba na autobus. Nie chce mi się na piechtę fruwać. Ja też jestem dzisiaj po robocie. Ile spałem godzinkę, nie całą godzinkę. Tak jak mówiłem, widzowie fani, musiałem wam te zaległe ogarnąć. No i ogarnąłem, widzowie fani. Tak jak mówiłem tyle razy, widzowie fani. Jak się nie wyrobię teraz, to wyrobię się za kilka dni, albo w tym samym dniu, tylko troszkę później. Ja zawsze informuję was, widzowie fani. Zawsze. Nie ma coś takiego, że nie. Jak wiecie dokładnie, jak coś się obsuwa, to po prostu informuję was, widzowie fani. Tak jak mi się obsunęło wczoraj, to dałem wam informację, zrobiłem i macie zrobione. Ci, co dostali, to już dokładnie wiedzą, że u mnie słowo to jest magiczne. Widzowie fani. Nie to, że mówię i nie robię, tylko jak mówię, to zrobię. A właśnie. Nie, idę na piechotę. Nie. Dzisiaj jest niedziela. To jeżdżą jak chcą. Daniel, odezwij się na umie na fanpage'u, masz klasówki, co masz zrobić. To dostaniesz pozdrowienia. <laughs> Nie chce mi się czekać, szybciej dojdę.
Tak mówiłem, widzowie fani. Moje słowo jest złote. Jak mówię, to mówię po to, żeby was poinformować, że jest obsówka, że nie ogarnę, albo na dzień. I to jest podstawa, widzowie fani. Myślenia. A nie plotkowania i inne rzeczy, bo ja wiem, że lubicie plotkować i inne rzeczy, bo to widać jak cholera. Nie jestem ani ślepy, ani głuchy. Mam nadzieję, że ogarnę mu tego kompa. Zobaczę, co mu się tam dzieje. Wrócę do domu, chodzę, prześpię się może 2, 3, albo się wymęczę. O. Bo pójdę teraz spać, jak wrócę, to w nocy nie będę mógł spać. Nie lubię coś takiego. Bardzo tego nie lubię. Wolę się wymęczyć. Ja wolę się wymęczyć. Jak się wymęczę, to jak klapnę spać, to od tego zacznę, że o, lepiej nie mówić. A, słuchajcie, widzowie fani. I druga kwestia informacji. Będę zmieniał robotę z tego powodu, że tutaj, gdzie pracuję, zawsze coś się dzieje. Albo awaria, albo ktoś nie przyjdzie. Ja musiałem tak wczoraj. Taka, mimo to, że nie, sobota, niedziela się nie pracuje, ale trzeba było. I po prostu, widzowie fani, czyli jutro jadę na badanie, przejdę te badania, będę miał nową pracę gdzie indziej w ogóle. Bo naprawdę ja nie lubię coś takiego. Nie lubię coś takiego, jak się mówi, o kan dupy wytarczą. Dlatego zacznę. Nie lubię coś takiego. Albo ktoś rozchoruje się, albo komuś się nie chce, za tą osobę trzeba pójść. Bo nie mają ludzi do pracy. I to jest właśnie najgorsze, że nie mają ludzi do pracy.
Też będę pracował na nocki. Fakt faktem, widzowie fani. Od 22 do 6 rano. I to będzie robota. Będę robił na basenie, widzowie fani. Na basenie. Sprzątanie, prysznic, co tam jeszcze, szatnie. No i wiadomo, chemią będzie trzeba wypsikać specjalnie, żeby było. Później trzeba zlać wodą. Trzeba to zlać później wodą. Najpierw się psika chemią specjalną, bo nie wiecie, kto się na basenie kąpał. Higiena. I to jest właśnie to, widzowie fani, że my jako firma sprzątająca basenu, my jesteśmy odpowiedzialni, żeby to zrobić. A dlaczego o 22? Bo o 22 jest zamykany basen. No i my wchodzimy, sprzątamy. I sprzątamy to wszystko. Fajna robota. Nie zła. Tego jutro idę na badania, bo to jest skierowanie na badania. Jak przejdę te badania, to będzie git majonez. Ale na pewno przejdę. Nie ma coś takiego. No i przypuszczam, że już albo od wtorku, albo od środy w nowej robocie. I to nie będzie coś takiego, bo założyłem, widzowie fani, to, że młody to ma siłę, może za kogoś przyjść. Ja też mam swoje sprawy prywatne. To co mam rzucić wszystko, bo ktoś nie przyszedł? Niech ogłoszeniu puszczą, że puszczą ludzi do pracy, a nie coś takiego. Bo to jest najgorsze. Widzowie fani. No dobra, kończę. A wy przy tym czasie zamawiajcie sobie pozdrowienia, życzenia, bo już dzisiaj oglądam wszystko w ciągu pół godziny. Tego typu. Trzymajcie się, bem, bem.